Witajcie, jestem Universik i witam was w następnym odcinku z Survivalu. Jeszcze nazwy nie mamy, ale niedługo już będzie. Zapraszam do oglądania. No tak, na szybko was tutaj oprowadzę. Tutaj jest nasze drzewo takie które obserwatoryjne, ale będzie niedługo zniszczone całe. Tutaj powstała nam tutaj taka ściana z bambusa. Bo wcześniej tutaj bambusy były, ale potem je przenieśliśmy tutaj. Ściąłem tutaj kawałek lasu, bo chciałem porozświetlać i żeby tutaj się nic nie respiło. I tutaj znowu ktoś wybuchł i muszę znowu nareperować. Zbudowaliśmy tutaj stajnię. Akurat to zbudowałem przed odcinkami. No i tak, tutaj mamy taki mały magazyn w tym korytarzu, ale będzie to przeniesione gdzieś tutaj, na przykład tu będzie nasz magazyn. A tutaj jest w budowie główny hall, gdzie będą moje wszystkie rzeczy, takie główne. Właśnie nie wiem, czy tutaj zrobić magazyn, czy gdzieś indziej. O, i jeszcze jedno. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie, jak za chwilę zobaczycie, zrobiliśmy sobie tutaj mob spawner. I można bardzo łatwo wbić ten 30 level. Ja na przykład już sobie wbiłem i mam zenchantowany, jakby to powiedzieć, mam zenchantowany diamentowy kilof, ale go na razie chowam, by zostawić sobie na potem, ponieważ, uwaga, mamy kolejnych wieśniaków. Miałem znowu mending na jednym z wieśniaków, ale jednak stwierdziłem, że po co, jeżeli ma mangan, a czy ten, nie mangan, tylko Erickson. No i tak, tutaj mamy dwóch rolników, dwóch bibliotekarzy i tak, ten nam sprzedaje niezniszczalność, więc bardzo fajnie. A ten nam sprzedaje ciernie. I to też bardzo fajny enchant, ale ten wieśniak będzie nam sprzedał za 16 emeraldów, ponieważ, uwaga, jest, jak mówiłem, nowa osoba na serwerze, która jest Mangan, na razie nikogo nie ma. I on ma za 16 emeraldów, ponieważ go, jak to powiedzieć, odrodził. A po prostu chciałem, żeby miał achievementa. No tak, a teraz głównym takim naszym celem będzie udanie się do pustyni, ponieważ jeszcze wcześniej, przed odcinkiem, eksplorowałem tutaj trochę te wody, bo chciałem na odcinek sobie znaleźć trochę jakichś map, ale się nie udało, więc pokopałem sobie trochę piachu, tam w skrzynkach mam parę staków, bo pustynię właśnie znalazłem. Właśnie patrzę, a tam w piachu stoi sobie po prostu świątynia. No to co, widzimy się za chwilę, jak dopłyniemy. No dobra, dopłynęliśmy. Tu jest nasz statek, który eksplorowaliśmy w którymś tam odcinku. O, tutaj są moje znaki <laughs> rozpoznawcze. Tu sobie zaparkujemy naszą łodzią. O, nawet żółwie tu się znalazły.
Jakieś króliki, ale dobra. Naszym celem jest właśnie to. Już to napisane tabliczkę, gdyby ktoś to znalazł, bo na odcinek chciałem to zostawić. No to stwierdziłem, że po prostu właśnie tutaj podpiszę, żeby nikt mi nic tutaj nie ukradł. Wejdziemy tu sobie. Tutaj sobie rozkopiemy. Tutaj też dałem. Dobra. No i tak. Wkopujemy się w dół. Teraz trzeba tutaj uważać. Dobra. O, i mamy ochronę dwójkę. W miarę okej. Jakieś nici. Emeraldy. No też okej, ale mogło być trochę lepiej. Na ten piach się przyda, bo będę z tego budował podłogę. O, uwaga. Ciernie 3. Dobra, to jest to, co mam u tego villagera. I teraz ostatnia skrzynka. Mam nadzieję, że to będzie bardzo coś dobrego. No, szczerze to nic ciekawego tu nie było. Oprócz tego, że były tutaj emeraldy i te tutaj właśnie dwie książki, to w miarę okej. Dobra, już po skończonej podróży na tą świątynię trochę pokopałem tych bloków, bo były fajne. Przydadzą mi się tam do poziomu niżej. I teraz jeszcze może trochę piachu pokopię, bo się przyda. I znowu się widzimy za chwilę, ponieważ <laughs> nie będę tego raczej pokazywał na filmie. Dzisiejszy film to po prostu będzie taki bardziej magazynujący nasze itemy, po prostu nasze bloki, które będą potrzebne. Więc widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, mam inny plan na kopanie tego piachu, więc po prostu patrzcie, wkopiemy się tutaj trochę w dół i teraz będziemy po prostu stawiać pochodnie. Będzie o wiele prościej, znaczy dwa razy szybciej bym powiedział, bo nie będę musiał przynajmniej marnować łopaty, a szybciej to zrobię. Więc i tak widzimy się za chwilę, może jak coś znajdę.
Dobra widzowie, mamy tutaj pierwsze znalezisko. No to tak, mamy tutaj w miarę okej rzeczy. Znaczy, jeszcze może jakąś skrzynkę mi się tutaj zdoła znaleźć. Ale jak widać na początku musimy jak zwykle coś zaatakować. Mnie jeszcze... O, dobra. To tak. Kurde, nie zbiorę tym tego. To może tu będzie jakaś skrzynka, dobra. Jest kilof, przecież to jest jak na zawołanie, widzowie. No nie wierzę. O nie, przecież tym się nie da. No nie, jeszcze ich tu brakowało. Naprawdę, naprawdę. Dobra. To ja chyba wracam już na bazę, więc widzimy się za chwilę. Okej, moi oglądający, już zakończyłem naszą podróż. Tutaj trochę tak pada, ale to się nie przejmuj. To jest nasz cały lód. Ciernie jest najlepsze w sumie stąd. O, no i jeszcze ten miecz. Przecież ten miecz jest najlepszy. Ochrona 2 też jest w miarę okej. No i 3 emeraldy. Już mam ich 25. No ale okej, dobra. Ja się z wami żegnam. To był taki krótki odcinek eksploracyjny. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Mam nadzieję, że wy oglądaliście też poprzednie odcinki, bo inaczej ta cała fabułka taka nasza survivalowa <laughs> będzie, jakby to powiedzieć, inna. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach i siema!